Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zagra kolejny już raz. W niedzielę 28 stycznia odbędzie się 32. finał. Ostatnio informowaliśmy o tym, co będzie działo się w CKiS. Teraz sprawdzamy, co zaplanowano w sztabie Macieja Szulce działającym w tczewskim Ekonomiku.
Zaczynamy od godziny 14, tak jak wcześniej powiedziałem, animatorką dla dzieci, aby każdy mógł przyjść ze swoją pociechą, pobawić się i zobaczyć, co będzie się działo na tej sali. Będą przeróżne licytacje, loterie, punkty gastronomiczne, fotobudka, dmuchańce. Wystąpią artyści praktycznie z każdego nurtu muzyki, nie tylko disco, ale też rap, tutaj i hip-hop. Będzie również artystka popowa. Wystąpi Laura Dziąba, czyli dziewczyna, która jest naszą tczewianką i była w finale programu Mam Talent. Będą zespoły disco, zespół Make, zespół D-Bomb, Christo Dance, który również ze swoją córką Wiktorią poprowadzą nam w tym roku imprezę. Będzie dwóch świetnych DJ lokalnych, DJ Naru i DJ Bacon, jak również gwiazda klubowa, muzyki klubowej, DJ Omen. Jeżeli chodzi o rap, będzie KN, będzie Wactoja i będzie młodego pokolenia Wiciu. Zapomniałem jeszcze też o Bayer Fullu, czyli majteczki w kropeczki pojawią się na naszej scenie w tym roku, też dla starszego pokolenia. Z takich najfajniejszych rzeczy będzie na pewno bon na tatuaż o wartości 1000 zł do Rychozy. Będzie serce przywiezione dzisiaj z Krakowa, 300-kilowe, ze stali takiej, nie wiem jakiej, bo nie znam się na tym dokładnie, ale ze stali opis tego będzie. Są przeróżne vouchery i medyczne, i vouchery do hoteli, vouchery z jedzeniem. Bardzo dużo tego jest. Wszystkich zapraszam serdecznie do Ekonomika i małych, i dużych od godziny 14 do tego budynku, który mieści się za mną. Pozdrawiam serdecznie.
Pieniądze zebrane na obu imprezach zostaną przeznaczone na zakup sprzętu do diagnozowania, monitorowania i rehabilitacji chorób płuc pacjentów na oddziałach pulmonologicznych.
A po piasku pójdziemy dziś razem, moczyć stopy i śmiać się przez łzy. Pora na wiatr, pora na start, pora na pierwszy taniec z tobą. Zbyt blisko bądź, za wcześnie przyjdź, jesteś najbliższą mi osobą. Pora na wiatr, pora na start, pora na pierwszy taniec z tobą. Zbyt blisko bądź, za wcześnie przyjdź, jesteś najbliższą mi osobą. Zamknij moje żagle.